7 września w Hollywood zakończyła się licytacja oryginalnych rekwizytów filmowych zorganizowana przez sklep PropStore. Ostatnio pokazałem Wam strój Spidermana, który finalnie został sprzedany za 230 tysięcy dolarów oraz Batmana, który o dziwo nie znalazł nabywcy. Jakie inne kąski czekały na nas na tej licytacji? Oryginalny hełm Saurona z trylogii Władcy Pierścieni, no cudowny, replika królowej ksenomorfów z filmu Aliens wykonana z oryginalnych odlewów, majtki Waltera White'a z Breaking Bad, podobno wyprane, oryginalny hełm Stormtroopera z Powrotu Jedi z roku 1983, strój Ace Ventury, bicz i pasek Indiana Jonesa z filmu Ostatnia Krucjata, maska Christiana Bale'a z filmu Batman, make-up Freddy'ego Krugera, strój Daredevila z serialu Netflixa, marionetka Billy'ego z filmu Piła 3, maska Deadpoola z filmu z 2016 roku, młot Thora z filmu The Dark World, strój Predatora z filmu Alien vs Predator, miecz Jona Snowa z Gry o Tron, statua 1 do 1 Terminatora po walce, strój Robina z filmu Batman i Robin z 1997 roku, ruchoma maska Michelangelo z Wojowniczych Żółwi Ninja z 1993 roku, no która teraz straszy bardziej niż sam Freddy Krueger. No te majtki to sam bym kupił. Który z tych rekwizytów chciałbyś mieć u siebie w domu? Po więcej popkulturowych newsów zaobserwuj ten profil.